Bardzo fajny tekst. Jak jest zima, to jest zimno. Kochani, zaczynamy czwartą Wigilię ze Smoleniem. Poproszę tutaj na scenę szanowni goście nasi. Siostra Józefa. Siostra Józefa, bardzo proszę, idzie. Duże brawa! Bijemy brawo, siostra Józefa z sióstr Elżbietanek, kobieta petarda. Ksiądz Karol Maciejak, dyrektor Caritasu. Brawo! I proszę Państwa, mamy dzisiaj przyjemność witać prezydenta miasta Poznania, Jędrzeja Solarskiego. Brawo!
Boże Narodzenie. Kochani, cieszymy się, że tutaj dzisiaj gromadzimy się przy Bogdanie Smoleniu, ponieważ nie tylko on właśnie zabawiał, nie tylko rozbawiał, ale też potrafił dzielić się z tymi, co najbardziej potrzebują pomocy. I tego się też uczmy, że każdy z nas może siebie obdarowywać dobrem. Może to być uśmiech, może to być jakiś gest pomocy dłoni. To jest bardzo ważne w naszej codzienności. I dlatego życzę, kochani, jak będziemy się łamać tym białym opłatkiem, żebyśmy wyrażali do siebie nawzajem życzliwość, by dobry Bóg nam wszystkim błogosławił i szczęśliwego nowego roku wszystkim życzę.
Dziękujemy bardzo!
Dziękujemy!
I ksiądz dyrektor Karol Maciejak.
Kochani, przyjście Syna Bożego na świat przyniosło nadzieję zbawienia światu i tę radość wyrażamy za każdym razem, kiedy przeżywamy święta Bożego Narodzenia. Bardzo się cieszę i gratuluję organizatorom, którzy już po raz kolejny przyczynili się do tego, by to spotkanie mogło się odbyć, by ta radość Bożego Narodzenia mogła już wypływać, choć jeszcze przed świętami trochę dni przed nami i przygotowań różnych, ale już tutaj dzisiaj jesteśmy, cieszymy się i rzeczywiście niech to będzie czas, w którym radość nas przepełnia. Ta radość zawsze wypływać ma z tego faktu przyjścia Jezusa na świat. Życzę wszystkim dobrego czasu spędzonego w takiej radości i rzeczywiście niech to będzie czas, w którym uśmiech będzie gościł na twarzach nas wszystkich i radość z tego, że możemy być tutaj razem. Gratulacje dla organizatorów i dla was, że tutaj dzisiaj jesteście. Dziękujemy.
Smoleń by powiedział, a tam cicho być. Natomiast korzystając z okazji, chciałbym wam bardzo serdecznie, bardzo serdecznie złożyć życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się Nowego Roku, ale bądźcie tacy jak Bogdan Smoleń, że pomimo przeciwieństw losu potra- po, potrafcie, starajcie się iść do przodu, a przede wszystkim patrzeć na drugiego człowieka i dzielić się z nim dobrem. Wszystkiego dobrego.
Ojoj! Gdzie są gwiazdorki? Gdzie? Uuu. Szybko, szybko! Szybko, gwiazdorki! Wchodzić! Dobra, i zwrot! Uuu. Lewa!